W portalu miejskim Białegostoku w styczniu 2007 roku uruchomiono wersję pilotażową Miejskiego Systemu Informacji Przestrzennej. Systemy tego typu służą do wprowadzania, gromadzenia, przetwarzania oraz wizualizacji różnorodnych danych geograficznych.
Miejski System Informacji Przestrzennej to interaktywna mapa zawierająca szczegółowe informacje o mieście. Przygotowany został w ramach jednego z etapów projektu unijnego Wdrożenie elektronicznych usług dla ludności w województwie podlaskim. Serwis podzielono na cztery główne działy: serwis publiczny, serwis plany, serwis geodezyjny i serwis demografia.
Miejski System Informacji Przestrzennej funkcjonuje na naszym białostockim portalu miejskim już od roku. Jest to wersja pilotażowa. Wersja, która już do tej pory sprawiła dużą przyjemność i bardzo pomogła bardzo wielu osobom. Przede wszystkim zapraszamy do korzystania z tego systemu mieszkańców Białegostoku. Zapraszamy chociażby do korzystania z takich zdobyczy techniki, z takich informacji jak informacja o punktach opieki zdrowotnej, o placówkach kulturalnych, gdzie one się mieszczą, co oferują. Można zajrzeć i zobaczyć, jak przebiegają w Białymstoku linie komunikacyjne. Można sprawdzić przede wszystkim punkty adresowe. To bardzo, bardzo łatwy do obsługiwania system, gdzie na przykład można zlokalizować swój dom bądź też adres, którego akurat w tej chwili poszukujemy. Z tej również przyczyny jest to bardzo przydatny system nie tylko dla mieszkańców Białegostoku, ale także dla osób, które zamierzają do Białegostoku przyjechać, bądź też zamierzają tutaj spędzić weekend, odwiedzić go w celach turystycznych. Myślę, że jest to również bardzo przydatny instrument dla inwestorów, dla osób, które chciałyby się dowiedzieć, jakie tereny w Białymstoku pod inwestycje są przygotowane, bo również taka warstwa informacyjna dotycząca własności gruntów, dotycząca tego, pod co ten grunt jest przeznaczony w planie zagospodarowania przestrzennego, też jest w tym systemie aktywna.
Osoby, które po zapoznaniu się z systemem będą miały uwagi albo jakieś sugestie co do jego funkcjonowania, mogą je przekazać pracownikom Urzędu Miejskiego w Białymstoku.
W urzędzie funkcjonuje specjalny zespół do spraw systemu informacji przestrzennej. Podlega on pod Departament Obsługi i Informatyzacji Urzędu. Pan Bogusław Wilczyński jest jego kierownikiem. Do niego można kierować wszelkie uwagi, wszelkie wątpliwości. Można zgłaszać również swoje pomysły, co jeszcze nasz Miejski System Informacji Przestrzennej powinien zawierać.
Dużą zaletą uruchomionego systemu jest to, że do jego przeglądania nie trzeba instalować żadnych wtyczek ani dodatkowego oprogramowania. Wystarczy przeglądarka internetowa. Serwis będzie na bieżąco aktualizowany i rozbudowywany o nowe warstwy i funkcje. W roku 2008 planowany jest zakup i publikacja nowej ortofotomapy. Pełne możliwości systemu informacji przestrzennej miasta Białegostoku można obejrzeć na stronie www.gisbialystok.pl.